Prawie 405 tysięcy wniosków o świadczenie 800+ na nowy okres świadczeniowy wysłali mieszkańcy Wielkopolski. W całym kraju ZUS przyjął ponad 4 miliony wniosków. Jeżeli rodzice nie chcą, żeby przepadło im świadczenie, powinni złożyć wniosek do ZUS najpóźniej do 30 czerwca. Od 1 lutego ZUS zaczął przyjmować wnioski o świadczenie wychowawcze 800+ na nowy okres świadczeniowy, który trwa od 1 czerwca tego roku do 31 maja przyszłego roku. Świadczenie wychowawcze przysługuje na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 lat, niezależnie od osiąganych przez rodziców dochodów. Żeby otrzymać świadczenie wychowawcze na nowy okres świadczeniowy, trzeba złożyć do ZUS odpowiedni wniosek wyłącznie drogą elektroniczną. Wnioski na nowy okres świadczeniowy można złożyć za pośrednictwem bezpłatnej aplikacji mZUS, dostępnej na urządzenia mobilne. Wniosek można również wypełnić na komputerze za pośrednictwem platformy usług elektronicznych, czyli PUE ZUS, poprzez portal Empatia albo swój bank, jeżeli bank uruchomił taką usługę. Jeżeli rodzic złoży wniosek przez bank albo portal Empatia, a nie ma profilu na PUE ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych założy mu taki profil automatycznie na podstawie danych podanych przez klienta we wniosku. Osobie, która złoży prawidłowo wypełniony wniosek w czerwcu tego roku, ZUS wypłaci świadczenie do 31 sierpnia wraz z wyrównaniem kwoty świadczenia oczywiście od czerwca. Jeżeli wniosek złożymy po 30 czerwca, świadczenie będzie przyznane od miesiąca złożenia wniosku. Na przykład jeśli wniosek wpłynie w lipcu, to rodzic straci świadczenie za czerwiec, a wypłata pieniędzy dotrze na konto dopiero do 30 września. Warto więc pilnować terminów, by nie stracić prawa do świadczenia. W przypadku nowonarodzonego dziecka rodzic ma 3 miesiące na złożenie wniosku. Jeżeli zrobi to w terminie, to otrzyma świadczenie z wyrównaniem od dnia urodzenia dziecka. W sytuacji, gdy rodzic bądź opiekun dziecka nie jest pewny, czy złożył wniosek o 800+ na nowy okres, to może to sprawdzić, logując się na PUE ZUS. Można tam upewnić się, czy wniosek wpłynął, bez względu na to, jakim kanałem został ten wniosek złożony.
W zakładce Rodzina 800 plus w oknie Szczegóły Twoich wniosków można sprawdzić nie tylko, czy wniosek wpłynął, ale także jaki jest stan obsługi tego wniosku, na przykład, że jest w trakcie obsługi bądź świadczenie zostało przyznane.